Uff. Cześć, witam serdecznie. Jak widzieliśmy w poprzednim odcinku, jest już zima. O. I zima trochę zaskoczyła Bambra, dlatego dzisiaj odcinek trochę z innej beczki. Tak, tam pokażę, co sobie działam na spokojnie. Trochę, trochę się rehabilituję, odpoczywam. Gram w World of Tanks, a jakże, i oszczędzam się. A tutaj będę dzisiaj używał busa, więc go trochę podładuję, bo już mu by się przydało trochę bateryjkę pod, e, podreperować, pod, podładować. I co więcej, mam tutaj takie ustrojstwo. Zaraz pokażę. Dobra. A więc tak, zima zaskoczyła Bambra, więc już pierwszy test zdałem na zostanie drogowcem. Muszę zmienić koła w samochodach. I już to na za mną, i już to za mną chodziło o to ustrojstwo. Dobre dwa lata. I tak w końcu moje kalectwo i lenistwo zarazem mnie skłoniło do tego, żeby sobie to kupić. A co to może być takiego? Co to może być? No już jak do zmiany kół, no to pewnie się domyślamy. Żeby się człowiek nie męczył, to kupił sobie, uwaga, uwaga, może już widać, instrukcja oryginalna, podnośnik pneumatyczny. Zawsze chciałem takie gówno mieć. O, ale wczoraj mi to przyszło. Bo przedwczoraj się zabrałem za, za prze, przerzucenie kół. Ale tak pomyślałem, kurde, ten lewarek w samochodzie jest trochę beznadziejny. I on jak się go podniesie, to zaczyna się krzywić i potrafi samochód zjechać. Poza tym trzeba dużo, dużo kręcić, kucać, a ja kucać za bardzo nie mogę. Więc, więc sobie to kupiłem. Dobra, dosyć zbędnego gadania. Co to jest? Poducha, no wiadomo. Poducha pneumatyczna. Jak producent podaje... O kurczę, ale śmierdzi. Jakby z Chin wyjechało przedwczoraj. Dosłownie. Co to jest? Jak to się w ogóle używa? Co to za wężyk? Powiedzcie wy mi. Do czego ten wężyk służy? To tym wężykiem idzie powietrze do tej poduchy? He. Spoko.
Takim małym. Widać to? Co ja tu robię? A widać tylko trochę. Trochę na drugi plan zszedłem, to, to walniemy tu, a to walniemy tu. Dobra, muszę sobie tak. Dobra, no to czytamy instrukcję, no. Niby proste. Niby proste, bo to trzeba tutaj rączkę przyczepić. Ale może jest jakiś myk, a później wyjdzie, że, że nie wiedziałem o tym i... Ja to chcę takie z obrazkami dla nieczytających. Aha. Nie dołączyli takiej. Zalecenie bezpieczeństwa. Ech. To mnie nie dotyczy, ja tam bezpiecznie się czuję. Przed rozpoczęciem podnoszenia należy upewnić się, że operator podnośnika będzie miał podnośnik oraz uh-huh, w zasięgu wzroku podczas wykonywania wszelkich ruchów. Zakręcić zawór zwalniający podnośnik. Dobra, to to. Montaż. Podnośnik dostarczany jest jako zmontowany układ, nie wymaga montażu czy regulacji. Jak nie wymaga montażu, jak jest niezmontowany? To może nie to, co trzeba mi przysłali. No bo instrukcję inną dali. Dobra. Słuchajcie, no tutaj to nie ma żadnej filozofii. Co tu jest? To jest rączka, która przykręcana będzie tutaj. Tak, tak, no pasują otwory, pasują. To już jedno mamy. Dobra, co my tutaj jeszcze mamy? Tu mamy rączkę, co się wkręca do poduszki, tak, jak pokazałem przed chwilą. Tu są jakieś otwory. Tutaj mamy to, no ale moim zdaniem to powinno być jeszcze przewiercone, bo to nie jest przewiercone i to będzie tak. No dobra.
Tak, co maleńki? Nie, nic ci nie przywiozłem, się nie spodziewałem ciebie. <laughs> A ty już od razu na ławkę stałeś, a ty gówno.
E, dobre.
No dobre, bo to nie cegli. <laughs> Odkręcić. Tak, ciężar przyciśnie, to on będzie stabilny.
Mieści się, zajebiście.
O kurde. Zawsze takie coś chciałem mieć. O, fajnie to idzie. Teraz już następne auto i, i z głowy. Psisko. Stójkę zrób. No. Stójkę zrób. <laughs> Pięknie. Wymieniłem koła w dwóch autach. No i powiem wam, że fajna sprawa takie ustrojstwo sobie zakupić. Fajna sprawa. Ja zawsze miałem problem z tym, żeby lewarować to. To trzeba było kręcić. Oryginalny lewarek w, w samochodzie jest taki, no powiedzmy, średni. Też mam lewarki hydrauliczne, ale one nie mieszczą się pod samochód i dlatego kupiłem sobie takie coś. I zarąbista sprawa, naprawdę jestem bardzo, bardzo mile zaskoczony. Może nie tyle co zaskoczony, ale, ale bardzo, bardzo mi się to podoba. Pyk, pyk, podnosi się, opuszcza. Tylko tyle, że jak się pracuje kluczem pneumatycznym, to no to to prze, przepinanie jest, powiedzmy, no nieuciążliwe, ale no, trzeba to, trzeba to przepinać, a ten wąż już coś się, coś się z nim stało. Wcześniej działał, a teraz bardzo ciężko się go zapina i syczy skubaniec, jakby chciał ugryźć. Dobra, ciekawe jak tam, jak tam bus. Czy odpali, czy nie. Że tu przestawię ten prostownik. Trzeba jeszcze teściowej trochę drzewa zawieźć. Fajnie by było, jakby odpalił. Może fajnie, jakby nie odpalił. Chodzi. <laughs> Gówno ożyło. <laughs> I don't know what you do and what you see. So I say, Luka, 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 say, Luka, Luka. Please go away. Oh. I don't know what you do and what you say, so say I love you. Czy jak to tam szło? Pójdzie? Idzie. Ha! Wyjechał bez problemu dziadek. Jeszcze takie ozdoby trzeba dać. Dobra, siedzi.